Kto powiedział, że na podłodze musimy mieć drewno albo materiał drewnopodobny? Jest wiele innych alternatyw. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kilka zaskakujących rozwiązań, które możemy zastosować na podłodze. Jeżeli lubisz takie patenty i rozwiązania, koniecznie oglądaj ten odcinek. Nowoczesna stodoła, dom modułowy, każda nowoczesna bryła budynku y, będzie pięknym tłem dla podłogi, która na przykład powstanie z mikrocementu. Jeżeli lubisz minimalizm, lubisz formy nowoczesne, lubisz bardzo proste formy architektoniczne, nie lubisz zdobień, lubisz podłogę, która jest po prostu jednolita i wygląda trochę jak posadzka przemysłowa, ale nie jest to w żaden sposób zarzut, bo osobiście mi się efekt również podoba, postaw na mikrocement. Jestem fanką tego rozwiązania. Jeżeli właśnie chcesz mieć efekt, gdzie nie ma żadnych fug, żadnych łączeń, chcesz, żeby ta podłoga po prostu była jednolitą, jednolitą przestrzenią, nie przykuwającą uwagi, żeby po prostu była tłem dla aranżacji pozostałych elementów, czyli wykończenia ścian, dekoracji ściennych i pięknych mebli, które mają się tam pojawić, mikrocement będzie świetnym rozwiązaniem. Natomiast mikrocement ma oczywiście swoje wady. Największą wadą dobrej, dobrze wykonanej posadzki z mikrocementu jest to, że jest to rozwiązanie niestety bardzo drogie. Jeżeli gdzieś traficie na jakieś oferty wykonawców, którzy zrobią to po dwieście złotych za metr kwadratowy, uciekajcie, gdzie pieprz rośnie. Nie ma szans wykonać dobrze posadzki z mikrocementu. To jest posadzka, którą robi się na kilka warstw. No i nie jest to łatwa technologia, jeżeli ma nie pękać, jeżeli ma zachować swoje właściwości na lata. Koszt jest niestety, niestety dość wysoki. Jeżeli będziecie potrzebować namiary na firmy, które się w takich posadzkach specjalizują, piszcie do mnie w komentarzach albo w wiadomościach prywatnych. Na pewno polecę Wam, polecę Wam takie rozwiązania. Co jest ważne, nie jest to na pewno rozwiązanie do małych powierzchni. Rozmawiałam na ten temat z wykonawcami i oni w ogóle nie podejmują się na przykład robienia posadzki z mikrocementu na powierzchniach poniżej pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Pewnie wynika to z, z zaangażowania tego, ile razy trzeba przyjechać i jak wygląda cała technologia wykonania takiej mikroposadzki, więc miejcie to na uwagę, że to nie jest rozwiązanie do małych mieszkań, ale jeżeli rzeczywiście budujecie domy w stylu nowoczesnym, zastanówcie się, rozwiązanie jest fajne, na pewno świetnie się sprawdza na ogrzewanie podłogowe, natomiast bardzo ważna kwestia, musi być indywidualnie, bardzo dobrze przygotowane podłoże. Nie będę tutaj wnikać w szczegóły, ponieważ nie jestem specjalistą od, <laughs> od, od, od tej technologii.
Natomiast warto wiedzieć już na etapie budowy domu, że takie rozwiązanie będziecie chcieli zastosować, umówić się z przedstawicielem firmy, która takie posadzki wykonuje i wtedy dopilnować we właściwy sposób, żeby podłoże pod taką posadzkę było przygotowane. Oczywiście przypominam o łapkach w górę, przypominam o subskrypcjach, jeżeli są to jakiekolwiek nowe osoby, a jeżeli chcecie jakiejś porady, chcecie skonsultować swoje mieszkanie przed zakupem, chcecie skonsultować stylistykę waszego wnętrza, ułożenie, zagospodarowanie szafy, ułożenie kuchni, czy dobór płytek do łazienki, zapraszam na konsultację. Wszystkie informacje macie w opisie. Mniej popularnym rozwiązaniem niż mikrocement będzie na pewno beton, ale coraz szerzej wchodzi do polskich domów to rozwiązanie. I teraz warto się zastanowić, czy postawić na mikrocement, czy na przykład postawić na podłogę wykonaną z betonu. Na pewno jest to rozwiązanie tylko dla osób, które lubią bardzo surowy efekt we wnętrzach. No, jak to beton wygląda, jak beton. Yy, oczywiście można delikatnie manewrować kolorystyką i efektami wykończenia. Trzeba taką podłogę odpowiednio też zaimpregnować. Tutaj znowu, jeżeli byście byli zainteresowani tematem, odsyłam do specjalistów, którzy yy, masło maślane, specjalizują się w wykonaniu podłóg, podłóg betonowych. Warto, uważam, to, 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 to przemyśleć, bo jest to dość ciekawe rozwiązanie. Weźcie to pod uwagę, jeżeli lubicie taki styl. Jeżeli do tej pory żadne z rozwiązań, które zaprezentowałam w tym, jak i w poprzednim odcinku, tutaj odsyłam do odcinku, gdzie poruszyłam e, tematy winyli, poruszyłam tematy drewna, paneli laminowanych e, i podłogi typu Highwood. Zostaje nam jeszcze w zasadzie dwie opcje. I jedną z tych opcji, która jest bardzo, bardzo popularna, coraz bardziej popularna i ma bardzo dużo zwolenników, ja też jestem zwolenników, są to po prostu płytki albo spieki. Wiem, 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 wiem jak się to kojarzy, kładzenie płytek na całej podłodze, ale coraz więcej osób się przekonuje, w szczególności jeżeli mamy ogrzewanie podłogowe. Poza winylami to jest znowu ten materiał, który najlepiej będzie przewodzić ciepło, więc będzie mieć najmniejsze straty, e, straty na cieple. Na co warto zwrócić uwagę, decydując się na płytki w całym domu, nie tylko w strefie kuchni czy wejścia, nie mówiąc już oczywiście o łazience, o łazience. Warto zwrócić uwagę na format płytki, którą wybieramy. Unikajcie formatów sześćdziesiąt na sześćdziesiąt i jakichś mniejszych. No chyba że już mówimy o takiej posadzce mozaikowej, która ma imitować na przykład jakiś stary kamień w kamienicy, albo mówimy o jakichś małych płytkach, które mają tworzyć patchworkowy dywan. To jest jak najbardziej w porządku, ale jeżeli po prostu nie macie pomysłu na podłogę, to najgorszą rzeczą, jaką możecie zrobić, to kupić płytki sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, jeszcze, no nie daj Boże, na wysoki połysk. Wiecie, co o tym myślę. I po prostu wziąć i położyć taką podłogę. Nie będzie to dobrze wyglądać. Nie będzie. Nie, to nie ma szans dobrze wyglądać, rozumiecie?
Więc nie, połóżcie wtedy już naprawdę, już lepiej zwykłe panele położyć. Natomiast, ym, back to the point. Ym, jestem zwolennikiem płytek. Masz ogrzewanie podłogowe, super rozwiązanie, ale stawiaj na większe formaty. Taki format minimalnie, na który powinniśmy postawić, to jest sto dwadzieścia na sto dwadzieścia, wtedy ta podłoga wygląda naprawdę fajnie. Mówimy już wtedy o spiekach. Kiedyś padło pytanie, czym się różnią spieki od płytek gresowych. Szczerze niczym poza grubością, <laughs> ale spieki brzmią trochę fajniej. Z reguły określenia spieki używa się do płytek, które są po prostu w takich dużych formatach. sto dwadzieścia, sto dwadzieścia i większych, one są wtedy cieńsze, około sześć milimetrów. Wtedy mówimy, wtedy mówimy o, o spiekach. Zdecydowane plusy. Już poza tym, że świetnie przewodzi ciepło, jest to bardzo odporny materiał pod względem zarysowania, yy, nie wiem, jakiegoś piasku, jest to materiał wodoodporny, naprawdę na, na hardkorowe użytkowanie, jeżeli mówimy, mówimy o płytkach. Niestety płytki są kruche, więc jeżeli coś Wam spadnie, no to weźmie i się wybije ta dziura, natomiast wtedy też taki element po prostu można wziąć, wyciąć taką płytkę, usunąć i wkleić płytkę, taką płytkę nową. Stawiajcie na formy matowe, unikajcie na wejściu do domu i w przestrzeni takich brudzących, czyli podłoga w łazience, podłoga w kuchni, płytek, które są nie tyle same w sobie chropowate, co po prostu wypukłe z takim efektem kamienia. Będzie, jeżeli nie macie profesjonalnego, nie wiem, jakiegoś takiego mopa typu Hizero albo Kärchera, który będzie tą podłogę czyścił, tylko jednak ścierana jest ona ręcznie, to w te szczeliny będzie wchodzić brud, więc tutaj nie stawiałam na takie elementy. Po prostu będzie cały czas efekt takiego brudu na takich płytkach. Więc raczej niech to będzie po prostu satynowe wykończenie, w miarę gładkie, kolorystyka, no od sasa do lasa. Każdy efekt jesteście w stanie na płytce uzyskać, więc możecie mieć od liści na podłogę, przez drewno, przez kamienie, przez, nie wiem, złote łańcuszki, bo widziałam takie w kolekcji Versace płytki, notabene nie warte zupełnie swojej ceny, ale naprawdę wybór wzorów i kolorów jest ogromny. Jedyne, komu nie polecam płytek na podłogach, na pewno nie polecam y, tym osobom, które nie mają ogrzewania podłogowego. No chyba że mieszkacie na południu Europy albo w Kalifornii, bo wiem, że i tam ludzie mnie oglądają. Jest okej, jest inny klimat, ale w klimacie polskim, jeżeli nie masz ogrzewania podłogowego, będzie niesamowicie ciągnąć zimnem od tej podłogi. Wtedy takie rozwiązanie uważam, że będzie jednym z najgorszych. Last but not least, co możemy jeszcze zastosować na naszych podłogach? Nie będzie to rozwiązanie do każdej przestrzeni, ale będzie to rozwiązanie, które na przykład świetnie się sprawdza w sypialniach i w garderobach. O czym mówię? Mówię o wykładzinie.
Swojego czasu w Polsce była moda na wykładziny. Później ta moda bardzo szybko umarła i mam wrażenie, że gdzieś zaczyna pomalutku wracać. A wynika to z tego względu, że weszły na rynek polski wykładziny, które są w stu procentach antybakteryjne. Byłam na testach takich wykładzin. Oglądałam y, filmy, gdzie takie wykładziny były kładzone na wybiegu dla nosorożców w zoo. Przez miesiąc czasu nosorożce biegały po białej wykładzinie i po miesiącu, wyobraźcie sobie, co tam było na tej wykładzinie, i po miesiącu ta wykładzina przy odczyszczeniu była idealnie biała i przechodziła wszystkie testy antybakteryjności. Naprawdę <laughs> w dobie A I nie takie cuda są, także w kategorii wykładzin. Wykładzina jest bardzo przyjemnym materiałem, jeżeli mówimy o sypialniach i właśnie o garderobach. Nadaje niesamowitej przytulności. Jeżeli boicie się właśnie o alergię, o brudzenie, o wygniatanie tej wykładziny, na dzień dzisiejszy jest technologia, która niweluje wszystkie te problemy, a daje bardzo przytulny efekt. Więc pomyślcie, a później mi podziękujecie. I co? Czy tym odcinkiem przekonałam Was do jakiegoś niestandardowego pomysłu na podłogę? Mam nadzieję, że tak. Najważniejsze, żeby to była bardzo przemyślana decyzja, bo podłoga to jest jeden z tych elementów, który najtrudniej zmienić, jeżeli zmienimy zdanie odnośnie materiału, który chcemy zastosować na, podło- na, na podłodze. Uwierzcie mi, wiem, o czym mówię, przerabiałam temat. Kto jest ciekawy, jak wygląda historia zmiany mojej podłogi w moim własnym domu po miesiącu od zamieszkania, odsyłam go do odcinka, do którego link macie w opisie. W komentarzach piszcie mi koniecznie, które rozwiązania macie u siebie w domu, czy jesteście zadowoleni, czy w przypadku zmiany mieszkania, czy budowy domu zdecydowalibyście się na któreś z innych rozwiązań. Ja mam nadzieję, że tymi odcinkami edukacyjnymi otwieram Wam głowę. Jeżeli chcecie się poradzić, zapraszam, postaram się odpowiedzieć na każde pytanie.